Czuję zew natury.
Witajcie w dżungli, T-Racersi, na jednej z najniebezpieczniejszych tras do pokonania. Jak głosi legenda, niedaleko stąd mieszka potężny smok strzegący skarbu ze złota. A, usłyszałem ze złota? Ze złota oraz wspaniałych magicznych kół. I mówisz, że gdzie go można znaleźć? Zgodnie z legendą, na zachód stąd. Poczekaj, wypadniesz z wyścigu! Uważajcie, T-Racersi, chciwość nie popłaca. <laughs> Hmm. Czyżby kotek się wystraszył? Smoczy oddech! Jest twój!
Co? Jak? Dlaczego? Aaaa!
mister K O nie chce skończyć jako tost!
Twoja kolej! Off-road Rhino!
Moja kolej! Do dzieła, Slam Force!
I co teraz, śmiałku?
Jestem zaradnym zawodnikiem, Scratch Cat. Rzuć mi hak z liną! Wyciągnij nas stąd, Hard Kick! Uj, to chwilkę potrwa. Przynajmniej mogłeś umyć zębiska.
Zobaczmy, czy sprawdzi się hipnotyczne spojrzenie Cobra Hit. To nie działa zbyt długo.
Dziś będziesz jadł zieleninę, smoczku! Ciao! Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału! Arrrr!